Cześć baranki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień, czyli od 7 do 13 października. 9 monet oraz dwójka buław. No, to karty chcą Wam powiedzieć, żebyście zdecydowali w sprawie być może jakiegoś biznesu, może chodzić o jakąś sprzedaż, kupno nieruchomości na przykład, może chodzić w ogóle o kwestie finansowe, czyli o jakieś zawarcie kontraktu, o zawarcie umowy, może chodzić o również towarzystwo, czyli czy na przykład spotkać się z kimś, czy też nie, czy na przykład wyjść ze znajomymi, czy też nie. Ogólnie dziewiątka monet to karta takiego dobrobytu, to bardzo dobra karta, zwłaszcza finansowo, więc przy dwójce buław myślę, że karty Wam mówią, żebyście dokonali jakiegoś właśnie wyboru w tych kwestiach, o których wcześniej wspomniałam. Może chodzić właśnie o jakieś transakcje udane na przykład w pracy. Chodzi o to, żeby się na coś zdecydować, bo tutaj karty pokazują, że tak jak Wy byście wiedzieli, czego chcecie, do czego dążycie, co jest Waszym celem, macie to określone, ale jeszcze w jakiś sposób nie decydujecie się, żeby dokonać wyboru, więc no, może to jest ten tydzień, kiedy fajnie by było się na coś zdecydować, bo może to przynieść większe korzyści niż na przykład decyzja w innych tygodniach. Pozdrawiam, cześć! Cześć byczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na zbliżający się tydzień, czyli od 7 do 13 października. Król buław i królowa mieczy. Osoby na stanowiskach, mężczyzna, kobieta, osoby z żywiołu ognia oraz powietrza, baran, lew, strzelec, waga, bliźnięta, wodnik. No, z takimi osobami możecie mieć do czynienia i tutaj może chodzić o podpisywanie umów, może chodzić o jakieś transakcje, o jakieś kwestie urzędowe, być może rozmowy z urzędnikami, może jakaś kontrola, może no tutaj urzędy skarbowe, jakieś inne takie urzędy, powiedzmy administracji państwowej. To może być na przykład policja, być może jakieś rozmowy z tymi osobami, może doradztwo w jakichś kwestiach, być może chodzi o kwestie prawne, może chodzić o jakieś dokumenty, podpisywanie czegoś. Ważne by było to, żeby zastanowić się nad pewnymi kwestiami, żeby podejmować decyzje w sposób przemyślany, żeby czytać, co się podpisuje, żeby dowiadywać się na przykład o różne kwestie, nie zostawać bez jakiejś wiedzy w jakimś zakresie oczywiście, bo tutaj może chodzić o jakieś takie rozmowy, no powiedziałabym dosyć poważne, rozmowy z osobami właśnie na stanowiskach, może chodzić o jakieś transakcje, jeśli mówimy o kwestiach zawodowych, może chodzić o jakieś rozmowy z szefem, Podpisywanie jakichś umów, aneksów do umów, no jakieś takie mogą tu być rozmowy dosyć poważne, biznesowe na przykład. Tak się to pokazuje. No ale może chodzić również o jakieś ważne rozmowy, decyzje też dotyczące właśnie jakichś adwokatów, urzędników, a więc jakieś z nimi właśnie rozmowy, ewentualnie jakieś, tak jak mówiłam wcześniej, doradzanie się w jakichś kwestiach. Może tutaj być również kwestia poważnej rozmowy z jakimś przyjacielem albo poważna rozmowa z teściową dla kogoś, więc tutaj karty to również pokazują. Pozdrawiam, cześć. Cześć bliźnięta, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień, czyli od 7 do 13 października. Piątka mieczy i as monet. W tym tygodniu możecie się zawieść na jakimś projekcie. Jakiś pomysł może być nie do końca przemyślany, albo ktoś może wykorzystać Wasz pomysł. Może chodzić o kwestie zawodowe w pracy. Może chodzić o to, że jakiś projekt się nie uda, przeciągnie się, może trzeba będzie coś w nim po prostu pozmieniać, może nie będzie zaakceptowany na przykład przez kogoś. Może na przykład nieprzychylne być środowisko, jeśli chodzi o wasz na przykład jakiś projekt, jeśli będziecie go przedstawiać gdzieś na jakimś forum, no to może tutaj on nie przejść, albo trzeba będzie sobie o niego powalczyć. Możecie mieć jakichś, no powiedziałabym w pracy na przykład wrogów, którzy będą robić wszystko, żeby Wam się nie udało coś, żeby jakaś transakcja nie doszła do skutku, żeby wasz pomysł nie przeszedł, więc może być tak, że jeżeli pracujecie w takim środowisku, że coś kreujecie, tworzycie, jakieś pomysły macie, jesteście w takiej grupie i na przykład macie też, są inne osoby oprócz Was, które również kreują jakieś pomysły, no to te osoby zrobią wszystko, żeby Wasz pomysł się nie udał, żeby nie przeszedł, żeby nie został zaakceptowany. Więc gdzieś tutaj pokazują się jakieś albo nieprawidłowości przy tym pomyśle jakimś, albo po prostu ten pomysł się nie uda, po prostu ktoś tutaj albo coś zrobi przeciwko Wam, przeciwko temu pomysłowi, albo po prostu on będzie niedopracowany. A tu jest jakiś zawód pokazany, że ktoś się zawiedzie, ktoś będzie no, nieusatysfakcjonowany, na przykład jakąś premią też, jakąś wypłatą, jakimiś pieniędzmi. Może nie takich pieniędzy się spodziewacie, jakie dostaniecie, bo też tak może być. Może ktoś się stara o kredyt i na przykład w tym tygodniu mając odpowiedź, no to kwota tego kredytu będzie niesatysfakcjonująca dla Was. Może także być, że jakaś umowa nie będzie po Waszej myśli. A więc gdzieś tutaj powiedziałabym w tym tygodniu jakieś początki, coś nowego, głównie związane ze sprawami zawodowymi, finansowymi, no, mogą być jakimiś porażkami, tak bym powiedziała, czy jakimiś nieporozumieniami, albo nie będziecie usatysfakcjonowani w 100% z tych transakcji, które się będą działy w tym tygodniu. Pozdrawiam, cześć. Cześć raczki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Pazik buław oraz dziewiątka mieczy. Powiedziałabym, żebyście się nie przejmowali jakimiś informacjami, które do Was nadejdą, napłyną, których się dowiecie, które przeczytacie, które ktoś Wam przekaże. Więc tutaj możecie mocno przeżywać te jakieś informacje, wiadomości, newsy, tak bym powiedziała. I możecie mocno przeżywać, zastanawiać się, jak wybrnąć z tej sytuacji, jak to w jakiś sposób wykorzystać na przykład dla siebie. Więc gdzieś tutaj jakieś takie zamysły są straszne pokazane w głowie, że będziecie w tym tygodniu po prostu myśleć mocno, intensywnie. Może być też tak, że po prostu jakiś pomysł macie, jakiś nowy pomysł, kreatywny pomysł i będziecie strasznie mocno go na przykład analizować, zastanawiać się, więc on cały czas gdzieś tam będzie Wam krążył po głowie. Możecie już sobie gdzieś tam w głowie układać jakieś scenariusze dotyczące tego pomysłu właśnie nowego. No więc w tym tygodniu tak jakby nie da Wam to spokoju po prostu, ten nowy pomysł, czy te jakieś informacje, nowości, jakiś news, jak się dowiecie czegoś. To może być tak mocne, że po prostu będziecie cały czas o tym myśleć, zastanawiać się, analizować. No mocno to Wam gdzieś tam utkwi w głowie i będziecie po prostu, tak jak mówię, albo pisać jakieś sobie już w głowie scenariusze tego pomysłu, albo będziecie się zastanawiać nad za i przeciw temu pomysłowi na przykład, więc gdzieś tutaj takie kwestie mogą w tym tygodniu Wam zaprzątać głowę. Pozdrawiam, cześć. Cześć lwy, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Pazik Pazik monet oraz koło fortuny. No, w tym tygodniu jakieś nieprzewidziane, powiedziałabym, sytuacje mogą się wydarzyć i to może być jakiś fajny pomysł biznesowy, fajny pomysł na jakiś projekt, na zarobienie pieniędzy. Możliwe, że po prostu tak nagle jakiś pomysł Wam wpadnie do głowy, albo tak po prostu będziecie sobie szli ulicą, powiedzmy, taki przykład oczywiście, i na przykład zobaczycie coś, co w jakiś sposób podpowie Wam, co robić w jakichś kwestiach, czyli możecie mieć tak, że los Wam będzie dopomagał w tym tygodniu, właśnie jeśli chodzi o jakieś kursy, o jakieś szkolenia, o jakieś kwestie finansowe, zarobienia pieniędzy, projektów, jakiegoś nowego pomysłu, no więc tutaj jakiegoś zaangażowania w coś, więc tu macie w tym tygodniu tak fajnie, bo macie taki bonus od losu i on będzie Wam podpowiadał. Po prostu zwracajcie uwagę na to, co się dzieje dookoła Was, na jakieś takie, no właśnie nagłe takie sytuacje, może nagłe zmiany, które będą Was naprowadzać właśnie na właściwy tor, na właściwą drogę, na właściwy kierunek. Więc po prostu nawet czasem przeglądając internet, zwracajcie uwagę na reklamy, które się pokazują, czy po prostu jakieś takie wskazówki, które gdzieś będziecie znajdować, a one dotyczą czegoś nowego właśnie jeśli chodzi o pracę, jakąś ofertę, propozycję, zarobek. No więc tutaj zwracajcie na to uwagę, bo to może być w tym tygodniu dla Was istotne. Może Wam pomóc rozwinąć skrzydła, może pomóc Wam zarobić jakieś pieniądze większe w tym tygodniu. No i oczywiście powiedziałabym, żebyście w tym tygodniu też spróbowali zagrać w coś. Pozdrawiam, cześć. Cześć panny, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Pazik mieczy i as monet. No, powiedziałabym, jakiś kurs, szkolenie w tym tygodniu tutaj może być istotne. Jakieś informacje, wiadomości, które się dowiecie, jakieś plotki, które do Was przyjdą. Zwracajcie uwagę, bo no, przy asie monet pokazuje się, że to może być wartościowe, że to może przynieść jakiś sukces, jakieś wyniki, jakieś możliwości może Wam dać, może otworzyć Wam jakieś po prostu drzwi. Być może nawet nie myśleliście o czymś. To są dwie karty, które mówią o jakimś początku, o tym, że może ktoś z Was stwierdzi, że chce się czegoś uczyć, że chce się czegoś nauczyć, jakiś kurs, szkolenie. Może być tak, że jakieś informacje właśnie podczas rozmowy z kimś, czy usłyszycie coś, coś fajnego, coś takiego wartościowego. Może chodzić o na przykład jakąś, ktoś będzie gdzieś rozmawiał o jakiejś pracy, że jest jakaś oferta pracy, a Wy akurat możecie szukać pracy, więc może warto na przykład pomyśleć nad tą ofertą, zweryfikować ją, sprawdzić. Bądźcie dociekliwi w tym tygodniu, dowiadujcie się, czytajcie dużo rzeczy, rozmawiajcie z ludźmi, bym powiedziała. Inicjujcie jakieś rozmowy, no zwłaszcza jeśli szukacie pracy, jeśli szukacie jakiegoś źródła finansowania, jeśli mówimy o kupnie, sprzedaży czegoś, to również rozmawiajcie, dowiadujcie się, zbierajcie informacje i dopiero wtedy wyciągajcie wnioski. Natomiast w tym tygodniu na pewno będą szanse właśnie na jakiś początek, na to, żeby coś zacząć, żeby ruszyć z miejsca, żeby no, móc zarobić jakieś pieniądze. Może trzeba będzie zacząć rozmawiać na przykład o jakiejś podwyżce w pracy, może jakaś podpowiedź wasza z waszej strony, na przykład do szefa, rozmowy, jeśli chodzi o jakiś projekt na przykład nowy. Więc tutaj takie nowości w tym tygodniu dla Was mogą się pojawić i one mogą być istotne. Pozdrawiam, cześć. Cześć Wagi, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Zobaczmy, wagi. Siódemka monet i karta śmierci. No, powiedziałabym, że tutaj te karty mówią o tym, żeby na coś poczekać, dać sobie czas. Karta śmierci co prawda mówi o tym, żeby coś zakończyć, a więc może po prostu trzeba poczekać, aż jakaś sytuacja sama się rozwiąże. Może potrzeba czasu, żeby coś można było zrozumieć albo doprowadzić do końca, no bo karta śmierci mówi o tym, że jeśli czegoś nie zakończymy, no to nie możemy iść dalej. Trzeba zamknąć za sobą jedne drzwi, by móc otworzyć drugie. Więc siódemka monet, która mówi o tym, że trzeba poczekać, trzeba być cierpliwym, więc myślę, że karty Wam mówią, że w tym tygodniu rozwiąże się jakiś Wasz problem. Tylko po prostu potrzeba czasu na to. Nie można nic tutaj przyspieszyć. Być może jakieś sprawy, jakieś sytuacje, jakieś projekty dojdą do końca, bo oczywiście karta śmierci nie musi mówić o jakichś strasznych zakończeniach relacji, czy nie wiem, zmiana pracy. Niekoniecznie. Może chodzić o to, że jakiś projekt na przykład będzie dobiegał końca, będzie się kończył, co będzie dla Was na przykład plusem, tylko trzeba poczekać na przykład na jego weryfikację, czy na jakiś jego odbiór. Więc tutaj po prostu trzeba sobie dać chwilę czasu, żeby nic nie przyspieszać, nie biec od razu w coś nowego, tylko poczekać najpierw na to jakieś zakończenie czegoś, jakiejś sytuacji, jakiegoś projektu, Jakiejś być może relacji, ale pomału po prostu poczekać, nic nie przyspieszać, nie zakańczać. Może być tak, że na przykład czegoś się dowiedzieliście w jakiejś relacji, jesteście zbulwersowani i na przykład będziecie chcieli koniecznie zakończyć tą relację, więc karty mówią poczekaj, poczekaj, daj czas. Karta siódemki monet to karta czasu, więc daj czas. Jeśli ma się to zakończyć, to to się i tak zakończy, bo karta śmierci to jest taka karta, która mówi o tym, że jeśli coś, to nawet nie tyle, że właśnie my idziemy, żeby móc iść dalej, to trzeba coś zakończyć, ale karta śmierci to jest taka karta, która mówi o tej transformacji, o zmianie, przemianie, o tym, że jeżeli coś musi się zakończyć, to musi i nie jesteśmy w stanie po prostu nic zrobić, żeby to się nie zakończyło, więc jeżeli coś jest spisane na straty, to i tak się zakończy. I o tym mówi właśnie ta karta. No ale czasem my sami powinniśmy coś zakończyć, ale tutaj przy tej siódemce monet mam wrażenie, że trzeba jeszcze na coś jeszcze poczekać, być może na jakieś wyjaśnienia, na jakąś kwestię i po prostu zakończyć coś, żeby można było iść dalej. Pozdrawiam, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Dziewiątka kielichów i ósemka kielichów. No, jakaś radość z jakiegoś odejścia, z jakiegoś ruchu do przodu. To jest tak, jakbyście albo czekali na jakąś okazję, która w tym tygodniu się zadzieje, coś tutaj ktoś Wam zaproponuje, jakąś możliwość, jakąś da szansę do wykorzystania na coś, ktoś Wam coś po prostu zaoferuje, zaproponuje, bo tak może być. No i tutaj dziewiątka kielichów mówi, że szczęście, radość, to jest spełnienie życzenia. Być może ktoś z Was właśnie czekał długi czas już na taką propozycję, więc no trudno by było ją przegapić, czy trudno by było z niej nie skorzystać, tym bardziej jeśli na przykład na coś czekaliście i to się właśnie w tym tygodniu zadziewa, więc tu jest pokazane, że tu jest jakaś realizacja jakiegoś marzenia, ale to dlatego, że ktoś albo dostaje jakąś szansę, albo ktoś rusza do przodu. Czyli może to być też tak, że ktoś z Was po prostu decyduje się nie stać w miejscu, tylko decyduje się dokonać jakiejś zmiany. Ta zmiana może nie być łatwa, może nie być lekka, może chodzić o odejście od kogoś, może chodzić o zmianę pracy, może chodzić o zmianę w jakiejś sytuacji, zmianę na przykład miejsca zamieszkania, więc gdzieś tutaj zmianę stanowiska pracy, no przeróżne rzeczy, ale chodzi o to, że ktoś będzie zadowolony z tego, że w końcu coś robi, że robi krok do przodu, a nie stoi w miejscu. Więc gdzieś tutaj no, ta dziewiątka kielichów mówi o tym, że to jest tak jakby dla kogoś spełnienie marzenia.
Może chodzić o jakąś podróż również. Głównie tu chodzi o jakąś zmianę, ale może też chodzić o jakąś podróż. Ważne, żeby nie stać w miejscu i tak jakby w tym tygodniu no, ktoś realizuje swoje marzenie i idzie dalej. Przestaje patrzeć, przestaje tkwić w tym, w czym jest, tylko po prostu dokonuje jakiejś zmiany. Pozdrawiam, cześć. Cześć Strzelce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Karta Diabła i siódemka buław. Powiedziałabym, że karty Wam mówią o tym, żebyście walczyli o coś. Walczyli, może chodzić o wyjście z jakiegoś nałogu, może chodzić o walkę o prawdę na przykład. Może być tak, że tkwicie w jakimś środowisku, które jest zmanipulowane, które jest kłamliwe, które jest fałszywe. I tutaj tak jakby pokazuje się, że w tym tygodniu będziecie walczyć o swoje. O to, żeby z tego środowiska wyjść, żeby udowodnić na przykład jakąś prawdę, udowodnić na przykład, no różne mogą tu być kwestie do udowodnienia. To nie będzie łatwa walka, od razu mówię, bo nawet jeśli będziecie walczyć z jakimiś nałogami, no to wiadomo, że to nigdy nie jest łatwe i proste i często bywa tak, że zostajemy sami też na tej drodze walki, więc może tak być. Może chodzić o jakąś relację. Relację, która jest, no możecie być zafascynowani jakąś relacją, ale widzicie już, zaczęliście dostrzegać, że ta relacja nie ma przyszłości, bo na przykład no, diablem to zazwyczaj jest to relacja manipulacyjna, toksyczna, gdzieś, gdzie ktoś kogoś wykorzystuje, więc no, taka relacja naprawdę trudna. Trudna to nawet może za łatwe słowo, bo to jest bardzo ciężka relacja. I tutaj tak jakby przy tej siódemce buław pokazuje się, że Wy to rozumiecie, że zauważyliście to i zaczynacie walczyć o swoje. Czyli o wyjście na przykład z takiej relacji, o to, żeby się odciąć od osób toksycznych, od jakiejś sytuacji, od jakiegoś środowiska, które Wam nie odpowiada lub przestało odpowiadać, bo na przykład gdzieś tam Was wykorzystywało cały czas. Więc tu jest tak, jakby ktoś przejrzał na oczy, ale musi stoczyć ciężką walkę o to, żeby wyjść z tego. To nie jest tak łatwo. No, zazwyczaj tak jest, że jak ktoś wejdzie w takie bagno, no to ciężko się z niego wychodzi, tak? Więc tu się pokazuje, że ktoś chce bardzo mocno i robi pierwszy krok do tego, stawia się, nie chce współdziałać z czymś. Może być też tak, że ktoś będzie Was namawiał w tym tygodniu do zrobienia czegoś na przykład nielegalnego, do zrobienia czegoś nie do końca uczciwego i Wy się postawicie. Nie będziecie się na to chcieli zgodzić, mimo iż będą Was namawiać. Możecie być sami w tej walce. Mogą Was ludzie namawiać do tego, żebyście jednak w coś weszli. Ale widać, że sobie na to nie pozwolicie, że będziecie walczyć po prostu o siebie, o swoją pozycję, o to, żeby się nie dać wciągnąć w coś takiego. Więc no, życzę powodzenia w tej walce, bo może być trudno. Pozdrawiam, cześć. Cześć koziorożce, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Karta Gwiazdy i karta Świata. Duże możliwości. Powiedziałabym, że ktoś może realizować swoje marzenia, swoje jakieś tutaj plany, cele. I to będzie dobry tydzień, będzie bardzo sprzyjał na to, żeby właśnie realizować swoje marzenia, żeby coś tu się udało. Może chodzić o na przykład rozpoczęcie jakiejś relacji, może chodzić o rozpoczęcie pracy, ktoś marzył o jakiejś pracy, no i tu udaje się w tym tygodniu to rozpocząć. Może chodzić o jakieś zakończenie, ktoś marzył o tym, żeby zakończyć jakiś projekt, tak udaje się to zrobić. Ktoś na przykład marzył o tym, no karta świata to są różne możliwości, o tym, żeby gdzieś wyjechać i udaje się. Ktoś może marzył o jakimś kontrakcie zagranicznym i też tutaj się to udaje. Ktoś mógł marzyć o pracy w jakiejś korporacji, w jakiejś firmie też międzynarodowej na przykład, więc też tutaj tak jakby się to udawało. Powiem szczerze, że ten tydzień, bardzo szczęśliwy dla Was tydzień, daje Wam multum, mnóstwo możliwości, możliwości rozwoju, możliwości osiągnięcia tego, co sobie wymarzyliście, tego, co chcieliście. Tutaj komuś może dać nawet sławę, powiem szczerze, bo pokazuje się no gwiazda, czyli celebrycja, świecenie, wyjście gdzieś na zewnątrz, zauważenie. Więc możliwe, że jeżeli ktoś gdzieś startował w jakichś castingach, może zostać zauważony. No, może, nawet powiedziałabym, że duże prawdopodobieństwo, że zostanie zauważony. Więc gdzieś tutaj w świecie na przykład może ktoś rozpoczynać jakąś karierę. Ktoś może zostać po prostu zauważony właśnie gdzieś, w jakichś biznesach, w jakichś, możecie wypłynąć po prostu na szerokie wody. Więc ten tydzień daje Wam ogromne możliwości, po prostu je wykorzystajcie. Pozdrawiam, cześć! Cześć wodniki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Czwóreczka buław oraz karta rycerza mieczy. No, powiedziałabym, że troszeczkę może nie być do końca spokojny tydzień. Trzeba będzie o coś powalczyć albo po prostu wdać się w jakąś dyskusję, na przykład z partnerem o coś. Tutaj jakaś niezgodność może być, niezgodność co do na przykład miejsca zamieszkania. Może myślicie o przeprowadzce, może o wspólnym zamieszkaniu, może ktoś myśli o ślubie i niekoniecznie No, wasze oczekiwania są takie same, więc tu może być jakaś dyskusja na ten temat, możecie się sprzeczać na ten temat, ktoś może próbować postawić bynajmniej na swoim, więc tutaj jakaś taka może być nie tyle kłótnia, co rozmowa trochę z podniesionym głosem, bym powiedziała, więc ktoś może chcieć tutaj na kimś coś wymusić, jedna strona na drugiej na przykład. Może być tak, że jakieś, na przykład szykuje się spotkanie w tym tygodniu, spotkanie, zaproszenie, gdzieś jakieś wyjście, no i jedna strona chce, druga nie chce, więc stąd tutaj właśnie ten rycerz mieczy, który mówi o tym, że może być kłótliwie, może być po prostu potrzeba wdania się w dyskusję, potrzeba wymiany argumentów, dlaczego, dlaczego nie, dlaczego tak. No więc gdzieś tutaj szczera rozmowa, która może być troszeczkę wyniosła, więc gdzieś tutaj będzie potrzeba właśnie być może wyjaśnienia sobie czegoś, rozmowy, tak jak mówię, tego, że nie zgadzacie się na przykład z partnerem czy z kimś w rodzinie. Może chodzić też o kwestie w pracy na przykład, że nie zgadzacie się z czymś, może z rodziną się nie zgadzacie w jakichś kwestiach, więc gdzieś tutaj jakieś będą okazje do tego, żeby coś sobie przedyskutować, wyjaśnić, powiedzieć, co się myśli na dany temat. Pozdrawiam, cześć! Cześć rybki, witam Was. Zobaczmy, co karty Tarota chcą Wam powiedzieć na ten tydzień od 7 do 13 października. Zobaczmy, ryby. Umiarkowanie oraz kochankowie. No właśnie, no to tutaj karty chcą Wam powiedzieć, żebyście się nad czymś mocno zastanowili, żebyście bardzo dobrze, bardzo dokładnie przemyśleli jakiś wybór. Żebyście, no niektórzy z Was na przykład chodzić może o urlop, o to, żeby po prostu na ten urlop pójść, więc być może w tym tygodniu warto sobie już pomyśleć o tym, kiedy byście chcieli na przykład pójść na jakiś urlop, gdzieś wyjechać, coś zrobić dla siebie. Być może karty Wam sugerują również to, że przydałoby się Wam chwila relaksu, chwila odpoczynku, gdzieś na łonie przyrody, albo gdzieś jakieś spa, jakiś masaż, jakiś basen, jakaś aktywność dla kogoś, w zależności kto co lubi, to przy czym odpoczywacie, więc warto by było pomyśleć, przemyśleć coś takiego. Ale karty mogą również sugerować kwestię tego, że potrzebujecie czasu, potrzebujecie takiego spokoju, ciszy po to, żeby sobie nabrać energii, nabrać takiej równowagi w sobie, bo trzeba będzie podjąć jakąś ważną decyzję. Wy wiecie, o co chodzi, wiecie dokładnie, jaka to jest decyzja i No i chodzi o to, żeby zastanowić się nad jej konsekwencjami, przeanalizować ją, zastanowić się nad tym, jak komuś na przykład coś powiedzieć, jeśli tu chodzi o osoby na przykład. Więc gdzieś tu przed Wami bardzo trudna decyzja, dlatego karty mówią o tym, żeby wcześniej właśnie dobrze ją przemyśleć, dobrze się nad nią zastanowić, przeanalizować za i przeciw, no i podjąć jakąś decyzję. To jest mowa tutaj nawet powiedziałabym o jakimś dylemacie, być może, który ciągnie się za Wami od jakiegoś czasu i trzeba będzie tutaj po prostu w końcu zrobić ten porządek w tym tygodniu właśnie z tą sprawą, dokonać jakiegoś wyboru, ale tak jak mówię, po wcześniejszym zastanowieniu się i przemyśleniu wnikliwym całej sytuacji. Pozdrawiam, cześć.